Nazywam się Mariusz Obuchiewicz, prowadzę firmę budowlaną BRAT BUD od ponad dwudziestu lat. Zajmujemy się wykończeniami wnętrz. Robimy duże inwestycje, takie jak biurowce, galerie. Dostaliśmy gips szpachlowy Start od firmy Norgips i zobaczymy, jak się z nią pracuje.
Nazywam się Janusz Kamiński. Pracuję w tej firmie ponad dwadzieścia lat. Zajmujemy się szpachlowaniem, malowaniem, płyty przykręcamy i różne te prace takie w środku. Masa jest luks. O, nakładamy teraz. I już. Pięknie wygląda. I ona luks kryje i po trzech godzinach ona będzie sucha. Zaleta to jest, żeby było zawsze non stop wiadro czyste, bo tak to jak ona moment zaschnie, to do wyrzucenia jest. Masa jest w dobrym stanie. One się nie robią w ogóle grudów. Się różnymi masami robiło i ona elegancko się naciąga, nie ma żadnych problemów i ona jest taka elastyczna. Dziury większe, duże są, wszystko pokrywa, nie ma tam żadnych ubytków i nie ma żadnej problemu z nią. Ona ma masę lepką, nie zasycha tak szybko, nie ma zadrapań, nie spada ze ścian, nie trzeba się spieszyć w ogóle. W dzień można metrów ułożyć, tak nie skłamać, do pięćdziesięciu metrów. Ten gips oceniam, w sumie jest bardzo elastyczny. On tego, wszystkie dołki, niedołki, wszystko, kurde, on zagładza. W ogóle to jest bardzo, dla mnie to jest bardzo dobry gips, kurde, bo jest do szpachlowania, lekki, wszystko jest bardzo inteligentne.